Witajcie, z tej strony KWARIUS, nagrywam ten odcinek jeden po drugim, więc mam nadzieję, że uda mi się w tym odcinku wbić siódmą arenkę, 2000 pucharków i po prostu będziemy dużo wygrywać, prawda? Że ulepszymy też sobie co nieco. Więc lecimy battla. DBZ Crab. Okej, masz Prince'a na most, męcz się. No ten 10. level Prince'a to jest zbyt potężny, no to fajny zapik. Czy to jest jakiś spam deck? Chyba tak. Mega spam. No dobra, ja to tak przesajkluję. Do Elektrodragona, który będzie niszczył ten cycle deck. No, śmieszny deck. No na pewno. Kolega zaraz przegra niestety, no bo jednak ten Prince na 10 robi robotę. Boo. Dzięki za gierkę. Thanks. I właśnie wykorzystamy te tokeny zaraz. Skrzyneczka, coś do ulepszenia dajcie. No niestety. Tutaj hajsik, zawsze spoko. A my chodźmy sobie do niego. Trader, bo ty tu masz rzeczy, nie? Aha, bo ich nie mam 50 XT. A weźmy sobie 50 Hog Riderów. No i nie ma innej opcji <laughs> już więcej tradowania się. Ale spoko. Ale ma kurde ten. Nieźle. Dobra. 1800 pucharków gość ma. Ładnie. Poszło mi. Prince na drugą stronę polecił, a czemu nie?
Zbije? Mało zabrakło. Nie wiem, zobaczmy, co zrobią minionki. No właśnie, zniszczyły mi to, więc ja się cieszę. Czekałem Elektrodragona. On tu fajnie wyczyści te bacy. Kolega z opóźnieniem gra, widzę. No i dobra. No i nie dacie Prince'owi, no. Prince tu was zniszczy. Dużo poatakował. No ale Prince już powinien to skończyć, mam nadzieję. Niestety nie skończył. No a teraz Baby Dragon dwa razy. Trzy razy. No i pięknie. Kolejny baner. Zaraz będzie kolejny baner. Ja już tyle tych banerów będzie. O, trzygwiazdkowy. 100 Fire Spiritów. Lecimy battle. Kolejny. S. Hercules. Good luck mi wysyła. Dobra, ale to weszło. Tych barbarianów to jest za dużo trochę, co? I leci mini Pekka. O, jak idealnie. No to. Kolego, duża pomyłka. No niestety po petce, ale to spoko, bo mamy Prince'a jeszcze. No i wygrana. Dziękujemy, Herkules, za gierkę.
Tutaj mamy Fire Spirity, rodzinka piękna. No i tu bierzemy Goblin Barrel. Bo Goblin Barrel jest spoko. Spoko jest goblinek. Dwa koła. Myślę, o, w ogóle mamy Huntera Evo, bo był za darmo. Chyba ten, więc... No niestety nie mam do niego poziomu zbytnio. O, w ogóle mam już tego, piecyka. A piecyk to od kiedy jest? Halo? Muszę sprawdzić. Tu nie ma piecyka, tu też nie ma piecyka. Dobra, czyli nie będzie piecyka. Gdzie jest piecyk? Ale już go zdobyliśmy, tylko dostaliśmy Evo Sharda i już mamy piecyk. Nie widzę tutaj. Gdzie on może być? Czy on jest tak wysoko? No, na 10. arenie, więc lecimy dalej. Raczej to będzie dłuższy odcinek, no bo chcę wbić 2000. To trochę to zajmuje, prawda? No nie chciałem, żeby skoczył. Na razie dwa spiryty. Czy to znowu taki podobny deck? Najpewniej tak. No ładnie zaanulował mi atak. Ale jeszcze wygrywam, no. Praktycznie. Thanks. Mamy też taką emotkę. 6, 7. Mamy to, mamy pieniążki. Ale przydałby się karty bardziej. Znowu baner, nie mogę. Tych banerów to jest za dużo. Za dużo w tej grze jest banerów. Ale mamy w ogóle coś takiego jak to? Te karty jakieś? Mamy. Przecież tyle kart mamy. Tu, tu. A jak wygrać piecykiem? Dam do Hog Ridera. Tutaj. A no tak, bo nam się książka zamieniła. Zapomniałem. Dobra, 92 do minionków. To możemy Pekkę nawet ulepszyć. I w sumie sobie damy do piecyka też. Dobra, upgrade.
O! Upgrade level. Mamy skrzyneczkę. Uuu, fajnie, fajnie. Super. No, tu będziemy zmieniać, bo chcę sobie wrzucić Hog Ridera. Pyk. Upgrade'ujemy go. On myślę, że będzie przydatny. No i ten piecyk ulepszmy. Zobaczmy, ile go mogę ulepszyć. Upgrade na szósty. Trzy muszkieterki też upgrade'uję. A, bo brakowało im jednego. No może tu komuś mało brakuje. Komuś mało brakowało. Wam mało brakuje. Tutaj trzy i ulepszamy od razu na ósmy. Wizardowi. No i co? No i fajnie, nie? Trochę tego zużyliśmy. I mamy w ogóle jeszcze znowu, więc miniomki na dziewiąty. No i jest potężnie, prawda? 19. Dobra, ulepszymy goblinki. Bo czemu by nie? Kolejny upgrade leci. No i czy mamy kogoś tu jeszcze do upgrade'u? Mamy. Witch. No i zróbmy sobie deck 4-1 bez fireballa. No i lecimy. Lecimy, nie śpimy. Darkness. Po prostu rzucam Hog Ridera, bo on tam trochę sobie porobi. Pobije i w ogóle. Okej, no wolę dać tutaj. Bo jednak guardsy mniej zrobią. Mini Pekka level 9. No mocno się teraz wylewelowałem. Nie powiem, że nie.
Czekamy, aż zbije. No i lecimy Prince'em, tak. <laughs> Mamy tyle tego wszystkiego. Damy sobie Elektro Dragony. W sumie to zaraz już Hog Ridera na główną wieżę i jest koniec, więc tak zrobimy. Dzięki, kolego, za grę. Starałeś się, no ale... Good game. Okej, kolejna taka skrzynka specjalna. Złota pekka! Ale emotka. Fajna. Nie spodziewałem się jej tutaj. Dobra, ustawmy sobie jakieś te emotki fajniejsze, ciekawsze. Tutaj tą. Tą za tą. Mam jeszcze latającą świnkę. Dobra. Lecimy dalej. Trochę hajsu nam też ubyło, 75 koła prawie. Keru. O, już ósmy level na ósmy level, no i fajnie. Zróbmy cycling. Nie wiem, czemu tak kolega zrobił. Dobra, tu Prince'a, tu Hog Ridera. O, 10. level Batsów. To już jest coś. Okej, kolega ogarnia. Ja nie wiem, zostawię to wieży w sumie. Ładnie tu Knight weszedł sobie. Dobra, Witchka za Knightem. Też ma Witchkę. Okej. Udało się zabić Witch.
Ładnie tutaj sobie poradziliśmy z tym. Dawaj. No ładnie go wysadził, muszę przyznać. A on się cofnął nieładnie. Dawaj, Prince, biegnij. Shock Ridera do tego. Okej, piąty level. Szybko, Pekka. Dobra, udało się. Witchka. Właśnie o to chodziło, żeby te szkieletów się pozbyć. Stąd przecież za dużo ich. Prince na drugą stronę już poleci. No i mamy dwie wieże. Prince jeszcze zniszczył tego. Oh my god. Ale push leci. 6-7. Mamy już drugą ewolucję. No myślę, że jak go zbieram, to chciałbym go wrzucić do deku. On może być dobry na tych arenach niższych. Mamy Fireball. I zostało nam już, no niewiele, żeby wbić te upragnione 2000. Szósty level, oh my god. Szybciej Pekka. Oho. Oho. Może masz szósty level, ale wie jak grać. No i tracę wieżę. Dobra, no. Staram się odkuć, nie? Hog Rider se tam poleci.
No dobra, kontra to jest. No teraz Electro Dragon wyczyści was. No niestety. Okej. Czwarty level, oj, oj, oj. No mówiłem, że to jeszcze będzie na naszą stronę wszystko. Nipeka tam ładnie zaatakuje jeszcze. No, Gradera już raczej nie pokonasz, mordeczko. Wysyłam mu. 6-7. Nie no, nie mogę z tej emotki. Mamy trade token legendarny, więc czas na lasta. Laścik o 2000 pucharków. Okej, Enzo Pietro gra już rok. Dobra, podwójny atak. Czemu nie? Ale tu dać minionki. No niestety. No ale Hog Rider ile zrobił tam? Ona wie, że on ma w ogóle 6 i 7. <laughs> Więc też tak. Tak średnio mi się wydaje. No co, ładnie nam poszło tutaj. Dobrze zdążyła. <clears throat> Więc dajmy sobie jak to Dragona. A Hog Rider tam już wbija mu wieżę niestety. No idealnie. <clears throat> Niech leci Prince rozpędzony.
No i jeszcze przyspeedrunował. No i co? Udało nam się. Mamy to! 2023. Niestety nie, bo kończy nam się 2025. Więc 3 peki na koniec. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał odcinek z Clash Royale, to będziemy lecieć dalej. No i co? Do zobaczenia.